No hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na nowy wielkanocny odcinek ze zdrapkami. Dzisiaj będzie zdrapka wielkanocna, GramPaula jako zajączek. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. Mam nadzieję, że jakieś fajne wielkanocne wygrane dzisiaj nam się trafią. Witam z bliska, zobaczcie, jak jest fajnie, pięknie, kolorowo. Oto okulary zająca, które miałam na początku odcinka. Dajcie znać, jak Wam się podobają. Ale przejdźmy może do głównego tematu, czyli do zdrapki wielkanocnej. Mam tutaj dość dużo tych zdrapek. Zdrapka kosztuje 2 zł, także dwuzłotóweczka dzisiaj nam się przyda do zdrapywanka. Moi kochani, zaczynamy od pierwszej zdrapki. Już przeczytam reguły. Może sobie delikatnie przybliżymy. I teraz wszystko będziemy widzieli także. Jeżeli jakikolwiek z Twoich symboli jest taki sam, jak któryś z wygrywających symboli, wygrałeś przypisaną do niego kwotę, także co? Zapraszam, kochani. Oczywiście zaczynamy od łapeczki w górę i drapiemy. La la la, dawno zdrapek nie było. Także pierwszy symbol jest to kurczak. Kurcok, kurcok, może jeszcze zbliżymy, może jeszcze troszeczkę. Więc jak mamy już kurczaczka, to mamy oczywiście wiadomość, że kurczak nam będzie wygrywał, a następny wygrywający, ciekawe jakie tutaj będą inne symbole, tak się zastanawiam, a następny wygrywający symbol jest to koszyczek. Także w koszyku może być też kurczak, a może być podwójna wygrana, więc zobaczymy, jaki pierwszy symbol nam się trafił. Mamy tutaj jelonka za 20 zł. W tamtym roku była jakaś wielkanocna zdrapka i kojarzę, że ten jelonek też był. Następnie cóż mamy? Babka, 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 dajcie znać, czy lubicie babkę, czy jecie babkę świąteczną, wielkanocną. Czekam na Wasze komentarze. 60 zł. Uch, bardzo dużo. Bardzo dużo, także byłoby super. Taka babka za 60 zł, spoko loko. Dalej jest owieczka. To czekamy na kolejne zwierzątko, czyli na kurczaka. Jest zajączek, 300, słuchajcie, czy Wy dostajecie prezenty od zajączka? Napiszcie mi w komentarzu, ja nigdy nie dostawałam, ale wiem, że niektórzy mają taką tradycję i w sumie myślę, że jest to bardzo fajna sprawa. Dalej mamy tęczę. Tęcza taka trochę mało wielkanocna, aczkolwiek powiem Wam, że u mnie wczoraj padał śnieg, także pozdrawiam. Słońce gorące, 40 tysięcy złotych. Więc jak widzimy, to tyle na pierwszej zdrapce. Pierwsza zdrapka niestety nie okazała się wygrana, ale mamy tutaj również kolejne zdrapki, którym damy szansę jak najbardziej, także zobaczymy, jaki jest pierwszy symbol. Zajączek, następny symbol, kurczę, jakieś takie dziwne tutaj czerwone ręce <laughs> wyglądają, ale takich nie mam. <laughs> Także no niestety. Następny symbol jest to jelonek, czyli mamy, słuchajcie, dwa zwierzątkowe symbole. No i ciekawa jestem, co pod pierwszym kwiatkiem się kryje. Uwaga, koszyk za złotych 4.
Następnie mamy tęczę. Zadyszkę. Kolejny symbol jest to, uwaga, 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 słońce gorące. Ale fajnie w ogóle kolorowo te tło, powiem Wam, bardzo fajnie. Znalazłam taki oto obrusik, stwierdziłam, że może być wielkanocny kurczaczek. No właśnie, jeszcze zwierzątka nam brakuje. Jest owieczka, a szukamy zająca i jelonka, no mamy dwa. Poprosimy niestety drzewko. Drzewko to nie jest tym razem drzewko szczęścia, aczkolwiek jest taka zdrapka i jest taki odcinek na moim kanale właśnie z tą zdrapką o nazwie Drzewko Szczęścia. Cóż dalej, słuchajcie, mamy słońce gorące i owieczkę. No to lecimy sobie z tym tematem ładnie. Tęcza. Tęcza do słońca pasuje. Koszyczek. Cóż dalej, cóż dalej? Zajączek. Ach, już myślałam, patrzę, takie wiecie, uszy, uszy. <laughs> Myślałam, że to będzie, kurde, ale wiecie co, śnieg? Biały święta? No to nieźle, ja na Snapchacie dodawałam. O, jest pierwsza wygrana, 2 złote, bardzo fajnie, owieczka. Ja na Snapchacie dodawałam fotkę właśnie, jak padał śnieg. Masakra, co? Także pierwsza wygrana, oczywiście zdrapeczka. Co wybieracie? Napiszcie w komentarzu. Kurczak, jelonek, zajączek czy owcem? Ja wybieram kurczoka. Kurczak jednak taki świąteczny jak najbardziej. Dobra, następne symbole. Ile już to jest? Czwarta zdrapka, kochani. Czy w czwartej zdrapce uda się coś wygrać? Jest kurczak, czyli to, co wybrałam. I babka, czyli coś słodkiego. Także mam nadzieję, że mój wybrany, mój ulubiony symbol tutaj coś ugra. <laughs> Słoneczko. To słońce się powtarza. Jelonek. Dobra, zwierzok, zwierzok. Czekamy na kolejnego zwierzoka. Koszyk. Ale dawno zdrapek nie zdrapywałam, powiem Wam. Ale jak mówię, zobaczyłam tą zdrapkę wielkanocną, to stwierdziłam, że fajnie będzie pasowała właśnie na święta. Także dla takiego rozluźnienia na luzaku taki odcinek sobie ponagrywam. Moi kochani, tutaj opowiem Wam coś, niestety to nam się nie udało wygrać. Opowiem Wam coś dla fanów MSP, bo piszecie, że jest nowy motyw. Ja bardzo dobrze o tym wiem, ale ja teraz się przeprowadziłam do Wrocławia. Nie mam jeszcze tam internetu. Aktualnie na świętach jestem w rodzinnym domu, więc jest to troszeczkę skomplikowane, żebym to nagrała. Ja będę nagrywać MSP, tylko potrzebuję ogarnąć to od sprawy technicznej. Także wiem. Mamy tutaj dwa zwierzaki, jelonek i kurczak, także lecimy z tym tematem. Mam nadzieję, że tutaj zdrapka wygra, bo tylko jedna wygrana, także trochę lipa bym powiedziała. Ale tych zdrapek chyba z 10 kupiłam, wiecie o co chodzi, także mamy tutaj pole do popisu dość szerokie. Drzewko, koszyk, zając, no dobra, czekamy. Jest jelonek, 2 złote, kolejna wygrana, bardzo fajnie. Ale jeszcze może być jedna, bo tutaj wygrane się sumują, także wiecie, bardzo fajnie byłoby. Słoneczko i babeczka, także no jak na razie mam wygrane 4 złote, czekamy na kolejne wygrane, mam nadzieję, że większe, także wielkanocna zdrapka, czas start następna. Może zdrapmy sobie, słuchajcie, jakie mamy tutaj symbole. Kurczak. A może zobaczmy od razu, ile one kosztują. Owca, 2 złote, 4 złote, kolejny to słońce. Jaki będzie następny symbol? Strzelajcie. Według mnie będzie to jelon. Koszyczek. Jelonek, a jest jeleń. <laughs> I tęcza. Słuchajcie, kto dotrwał do tego momentu, niech pisze tęcza, bo tęcza taki mały wielkanocny symbol. No i wiadomo, tutaj będą ludki wchodziły, nie będą wiedziały, o co chodzi. Tęcza, tęcza, a to tylko dla wtajemniczonych. Także uwaga, babeczka. No niestety babka nam się nie trafiła. Zobaczymy, co kolejne. Tum, trum, tum, tum. Zając! I zająca nie ma. Nie ma, nie ma. Jestem troszkę zawiedziona, powiem szczerze. Tyle wam powiem. No to lecimy teraz standardowo od symbolików, czyli babka i tęcza. O tęczy przed chwilą mówiliśmy, także paszczury dajcie wygrać. Pieska tam głaszczę na dole, bo on patrzy. Pies czeka na wygraną. Nie pokażę wam go, bo ja na stoliku <laughs> nagrywam. Zobaczmy, ile jest kasy do wygrania. Mamy tutaj 40 tysięcy. O nie, już zając nam się <laughs> pokazał. 10 zł. No to chyba nie uda nam się tak zrobić, bo chciałam zdrapać sam hajs i żeby nie było widać, jakie to są symbole, ale niestety udrapał mi się niechcący zając. Dalej mamy drzewo, kurczak. No i tutaj, jak widzicie, są trzy różne symbole, czyli nam to pokazuje, że tak prawdopodobnie nie będzie wygranej, ale jeżeli w takich wypadkach to się nie zgadza, bo w takich wypadkach największych wygranych wtedy te symbole mogą być zupełnie inne, ale tutaj w sprawie mniejszej wygranej ani babki, ani tęczy nie znaleźliśmy. Mogę Wam psiuncia pokazać? Piesek, pokaż łapkę. Będziesz drapał swoją łapeczką. Witam, witam. <laughs> Dobra, także lecimy z kolejną zdrapencją, zdrapencją, zdrapencją. Przybywaj i wygrywaj! Słońce i jelonek. I zaczynamy pozytywne ozdrapywanie. Proszę bardzo, ja tu krzyczę, krzyczę, a co? Nie krzyczę, tylko głośno gadam. Owieczka, koszyczek. Powiem Wam, że zawsze lubiłam chodzić z koszyczkiem <laughs> i zawsze lubiłam oglądać te koszyki, powiem Wam. Tak było, tak było. Oglądałam, jakie ludzie koszyki piękne przygotowali. Niektórzy mieli takie super w ogóle jakie rzeczy powstawiane tam i tak dalej, jakieś ozdobne. Drzewo, babka, czeka na słońce. Tu, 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 zając i kurczak. No nie, no co ta zdrapka? Słuchajcie, ja myślałam, że jakaś wielkanocna wygrana, jako że zajączek do mnie nie przyszedł, to myślałam, że może w zdrapce do mnie wygrana przyjdzie, aczkolwiek, no niestety nie udało się. Koszyczek i owieczka. Znaczy nie udało się, słuchajcie, nie, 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 to muszę cofnąć te słowa. Jeszcze nie skończyłam zdrapingu, jeszcze mi została, słuchajcie, jedna ostatnia zdrapka poza tą. Także ja mam nadzieję serdeczną, że coś mi się uda wygrać. Także jest zając, słoneczko, jelonek, babeczka i I drzewo, i owca, 2 złote, spoko. Tylko jak na razie większa wygrana niż 2 złote nam się nie utrafiła. Dobra, postaram się teraz zdrapać tymi kwotami, tak jak wcześniej chciałam, także patrzcie. Tutaj powinna być jakaś wygrana. 300. 300 złotych, to jest pierwsza wygrana. Kolejna wygrana jest to 10 złotych. Następna wygrana jest to złotych 4. I tutaj teraz muszę tak utrafić, gdzie może być ta wygrana. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. 60 złotych. Jest piąteczka. <laughs> Tak ze skupieniem to drapię, jak widzicie, żeby nie zdrapać nazwy. I 20 złotych. Dobra. I tutaj pierwsza rzecz to jest drzewo i babka. No to słuchajcie, lecimy sobie od najmniejszej kwoty, czyli od 4 złotych. Tutaj jest kurczak niestety. W piąteczce co mamy? Zająca. Teraz będzie dyszka, słońce. 20 zł jest to jelon. 60 koszyk, no i 300. O nie, niestety, nie udało się, ale w kilku zdrapkach wygrałam, także zaraz to podliczę. Tak więc podsumowanie dzisiejszego odcinka to na zdrapki wydałam 20 zł, kupiłam 10 zdrapek po 2 zł i wygrałam tylko w 3, a wygrane to były 2 zł, czyli wygrałam 6 zł na wydanych 20. Jest to dość średnio, więc niestety tutaj zajączek nie przyszedł mi z prezentem wielkanocnym, ale mimo wszystko bardzo fajnie, że coś udało się wygrać, także łapki w górę, kto trzymał za mnie kciuki i kto lubi zdrapki. Jeżeli chcecie więcej odcinków zdrapek, dajcie mi znać w komentarzach, jaką zdrapkę w następnym odcinku zdrapać i czy podobał Wam się gram zajączek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Łapki w górę, subskrypcja na dole, Facebooki, Instagramy, wszystko w opisie. Pamiętajcie, że to są moje jedyne oficjalne konta, jeżeli jakieś inne znajdziecie, to nie jestem ja. Buziaczki. Pa, pa! Trochę ten wąs mi wkurza.